Ja chciałam bardzo serdecznie Państwa przywitać na wernisażu podsumowującym projekt Jeśli wiesz, co chcę powiedzieć, a nasza nazwa naszego wernisażu to jest Chcę powiedzieć, Chcę powiedzieć Ci, że... Już zapomniałam od stresu. Projekt Jeśli wiesz, co chcę powiedzieć, dofinansowany ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Bardzo Młoda Kultura dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego. Nasz projekt dostał dofinansowanie w konkursie Wybudźcie Kulturę na partnerstwa lokalne i projekty edukacyjno-animacyjne w ramach programu Bardzo Młoda Kultura dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego. Konkurs adresowany był do zainteresowanych podmiotów z obszaru województwa podlaskiego. Ideą, a zarazem myślą przewodnią konkursu było podmiotowe uczestnictwo młodzieży w projekcie. Młodzież była nie tylko odbiorcą, ale przede wszystkim uczestnikami i współtwórcą projektu, równorzędnym partnerem w planowanym działaniu. Naszym partnerem była Szkoła Podstawowa numer dwa imienia Zygmunta Augusta w Augustowie oraz Klub Seniora Bądźmy Razem działający, działający przy augustowskich placówkach kultury.
Dzisiejszego wieczora witamy wszystkich Państwa tutaj przybyłych i uczestników, i gości, a w sposób szczególny naszą gościnę specjalną z Podlaskiego Instytutu Kultury, panią Agnieszkę Kurzynę-Zarzecką, zastępcą dyrektora Podlaskiego Instytutu Kultury, i panią Anię Jastrzębską, naszą panią dyrektor, dyrektor Augustowskiej Placówki.
Ja jeszcze chciałam nadmienić, bo nie wiem, czy, czy wspomniałam, że konkurs był ogłoszony przez Podlaski Instytut Kultury, który ma ogromną ofertę kulturalną, warsztatową i my dzięki, dzięki temu instytutowi poznajemy instruktorów, nowe techniki działania w kulturze, więc to jest bardzo cenne, dzięki temu też tutaj się spotykamy.
Aktywnie korzystamy i prosimy o więcej.
Ja tak chciałam od siebie, oczywiście zapisałam sobie tutaj wszystko tak ładnie, żeby o niczym nie zapomnieć. Ja chciałam przede wszystkim podziękować bardzo uczestnikom za udział w tym, w tym projekcie, ponieważ bez Was by nie było tak pięknych ścian w naszej galerii. Chciałam podziękować za to, że tak fajnie się integrowaliście na naszych warsztatach z młodzieżą, młodzież z seniorami, seniorzy z młodzieżą. Widać było taką współpracę. Każdy z nas, mimo tego, że jak jedna pani powiedziała, że Wiek, nie, wiek to tylko liczba i rzeczywiście tak, tak to wyglądało na naszych warsztatach, ponieważ wszyscy byliście, tak na was patrzyliśmy, to wielka radość, satysfakcja z działania, wyglądaliście jak wszyscy w tym samym wieku i fajna była ta współpraca, fajne były wasze działania, efekty widać na naszym filmiku, efekty widać na, na ścianach. Tutaj też mamy taką ściankę, jak ktoś z was chce napisać, wyszyć swoje uczucie, emocje, jak się czuje dzisiaj, jak, jak odbiera tą wystawę, to zapraszamy do wspólnego szycia. I ja mam taką jeszcze cichą nadzieję, że te obrazy może w przyszłości będą wisiały w domu seniora, który jest nowo wybudowany, więc myślę, że będą piękne ściany w domu seniora, nie tylko, nie tylko w Domu Kultury. Teraz podziękujemy.
Tak, zaangażowanie wszystkich uczestników w ten projekt było tak wielkie, że wprost nie sposób nie wymienić ich tutaj wszystkich z imienia i nazwiska, więc pozwolą Państwo. Bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim, wszystkim, czyli Joanna Krzywicka, Ewa Turowska, Marta Stankiewicz, Zofia Grajewska, Barbara Kaplukiewicz, Krystyna Walicka, Alicja Bobran, Lidia Augustynowicz, Halina Toczyłowska, Bożena Raszkiewicz, Dorota Łozowska-Dragun, Aniela Szlaużys, Irena Maksimowska, Oliwia Zielińska, Wiktoria Tomaszewska, Hanna Roszkowska, Izabela Walicka, Natalia Jardoszniak, Amelia Przełomska, Hania Bobran, Oliwia Wojciechowska, Aleksandra Huculak, Hanna Szymczak, Anna Szymczak i Przemek Stasiulewicz. Ogromne brawa.
To ja jeszcze do podziękowań dołączę podziękowania dla pracowników Podlaskiego Instytutu Kultury, których nie ma dzisiaj z nami, czyli pani Emilia Świętochowska, która jest naszą opiekunką naszego projektu, oraz Krzysztof Jodczyk, który po prostu zna odpowiedzi na wszystkie nasze pytania. I jeszcze chciałam teraz powiedzieć i podziękować pani Alicji Wasilewskiej. Nie ma niestety jej z nami. Instruktorka prowadziła warsztaty haftu z rękodzielni Styk. Paweł Leszkowicz, pedagog teatru, psycholog, prowadził zajęcia integracyjne na, naszych, na nasz, w naszym projekcie. Ewa Kuryło, nauczycielka, plastyczka, sportowiec, pasjonatka sztuki, która właśnie dzięki jej młodzieży, dzięki szkole podstawowej numer dwa, ta młodzież tutaj się integruje razem z nami. Możemy zawsze na szkołę liczyć i na Ewę.
Ja na Was bardzo dziękuję za współpracę i liczę na więcej.
Tak. I na koniec, i oddaję już głos Ewie Woronieckiej, fotografce, pasjonatce, no i takiej, takiej właśnie wrażliwej, spokojnej i bardzo przyjaznej osobie, która opowie trochę o wystawie.
Tak, ponieważ jest autorką.
Ja również, e, <laughs> ja również
Ewa, zapraszamy.
No ściankę.
bardzo, bardzo serdecznie chciałam Państwa powitać na wstępie i cieszę się bardzo, że, że widzę tak wielkie zaangażowanie. Wcześniej też widziałam to zaangażowanie w czasie projektu. Byłam pod ogromnym wrażeniem. Cieszę się, że no jesteśmy tutaj, że jesteśmy razem, tak? I to jest, uważam, liczna taka obecność, która mnie naprawdę zadowala. Chciałabym serdecznie podziękować pani dyrektor A P K za to, że mogłam być częścią tego projektu, za to, że mogłam, ja rozumiem, tak, właśnie, ale też właśnie poprzez to jesteście razem, tak, jesteście grupą, więc zaczynam też od pani te podziękowania.
To dziewczyny. Dziękuję bardzo. Ja tylko wejdę w słowo. Powiem, że mam takie wrażenie i z tego cieszę się najbardziej, że A P K to jest jeden zespół.
Tak, właśnie dlatego do, właśnie chyba powiedziałam, oczywiście i, e, i dziękuję za tą możliwość, że mogłam właśnie być uczestniczką, e, być obserwatorką tak wspaniałego przedsięwzięcia, że mogłam zamknąć w kadry to wspaniałe wydarzenie, zatrzymać to na dłużej, tak, w tych kadrach. Dziękuję właśnie również koleżankom, które właśnie poznałam też w czasie tego, tego projektu. Dziękuję Izie, dziękuję Alicji oraz Ewie za miłą współpracę i bardzo fajną zabawę podczas sesji. W ogóle chciałam też podziękować serdecznie wszystkim bohaterom projektu, bez wyjątku. Była to super również bardzo fajna zabawa. Jak z Izą wspominał, wspominałyśmy, prawda, czasami takie chwile, kiedy była przy tym, przy sesjach, mówiła, że po prostu bolał ją ze śmiechu brzuch, tak? <laughs> Dziękuję serdecznie, dziękuję serdecznie rodzicom też za, za takie zaangażowanie właśnie w ten projekt, w pomoc. Dziękuję rodzicom młodzieży. A co mogę o tym projekcie powiedzieć? Nie chciałabym powtarzać się, może to już zostawię właśnie, ale dla mnie to był taki czas też wyjątkowy. Ten projekt był też dla mnie taką chwilą zatrzymania. A przede wszystkim ceniłam też to podejście państwa, seniorów, młodzieży, że w tym biegu codzienności potrafiliście się zatrzymać, potrafiliście zwrócić uwagę na rzeczy bardzo ważne w życiu, na rzeczy, o których po prostu boimy się mówić, skrywamy w sobie. I tutaj cenię taką odwagę, że wyszliście z tym do nas, A poprzez te fotografie też wyszliście po prostu w świat z, tym, z tymi fundamentalnymi słowami, z tymi hasłami, które są, które są bardzo ważne dla nas. Nie bójmy się o nich rozmawiać i nie bójmy się po prostu tego pokazywać. Dziękuję serdecznie. Zapraszam Was, zapraszam Państwa Was na, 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 na spacer w miejsca znane dla nas wszystkich raczej w Augustowie, tak? Na spacer z bohaterami projektu, na właśnie taki dialog pokoleniowy. Proszę dołączyć do tego dialogu. Zaznaczę, że miejsca nie są przypadkowe, są, są dobrane celowo, no ale nie zdradzę tajemnicy, po prostu pozostawię to dla Państwa interpretacji. Tak? Bardzo serdecznie zapraszam. Jeszcze dodatkowo będziemy mieli możliwość obejrzenia tutaj takiej relacji ze zdjęć powstałych podczas warsztatów. No i to właśnie zanim, zanim, zanim doszliśmy do, tej, do, tego, do tego celu, właśnie musieliśmy pokonać, musieliście bohaterowie tak, tego projektu pokonać taką drogę, którą tutaj będziecie mogli zobaczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
My także zapraszamy do obejrzenia wystawy. Ja jeszcze mam pamiątkowe zdjęcia dla uczestników, czyli takie mini, mini zdjęcia, więc ja to rozdaję dla wszystkich podczas oglądania wystawy. Dziękuję.
Zapraszamy, bardzo proszę.